Jesteśmy na wystawie stałej Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi, prezentującej najważniejsze elementy rozwoju człowieka w Polsce Środkowej w tak zwanych pradziejach, czyli od początku pojawienia się człowieka aż do czasów historycznych. Ja chciałbym Państwu zaprezentować jeden z najważniejszych elementów, czyli rewolucję neolityczną. Dokonała się ona około siedem tysięcy lat temu. Wtedy na ziemiach polskich pojawili się rolnicy, którzy byli emigrantami z południa. Zasiedlili naj, najżyźniejsze tereny ziem polskich, między innymi tereny Kujaw, gdzie Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne w Łodzi prowadziło intensywne badania przez kilkadziesiąt lat. Jednym z najważniejszych odkryć były, do, dokonały się w rejonie Brześcia Kujawskiego, gdzie odkryto szereg osad y, pierwszych rolników. Charakteryzowały się one bardzo długimi domami, często do czterdziestu pięciu metrów długości. Bardzo ważnym elementem były groby, które znajdowały się obok domów. Wtedy osady były zarówno zamieszkałe, jak i miejscem kultu, czyli pochówkiem zmarłych. Tutaj na wystawie mamy zrekonstruowane dwa groby, jeden żeński, drugi męski, w bardzo charakterystycznym układzie, czyli mężczyźni leżą na prawym boku, kobiety na lewym boku. Mężczyźni mają wyposażenie charakterystyczne dla wojowników, czyli mają broń. Oczywiście nie metalową, bo wtedy nie znano żadnych metali. Mamy topór rogowy, mamy sztylet kościany i też ozdoby. Natomiast w grobach kobiecych są elementy związane z gospodarstwem domowym, czyli naczynia. Bardzo ciekawe ozdoby, między innymi pierwsze wykonane z miedzi.